Jak przed meczem?
Dobrze, no pogoda taka jest sobie. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Kawę wypiliśmy już, więc jest w porządku.
Dzisiaj jestem selekcjonerem na bramce, dzisiaj będę. Na bramie. Dlatego zbieram osoby, żeby wpisać się na listę. Kogo będę oceniał. A oczywiście w butach sportowych nie wchodzimy na trybunę.
Jak Julo przed meczem? Na zero z tyłu dzisiaj?
Powiem tak, najważniejsza jest drużyna, najważniejsze jest zwycięstwo. Jak się uda na zero z tyłu, to będę bardzo szczęśliwy. Tego się trzymajmy.
Jak ten bark w ogóle?
Dobrze. Naprawił się na szczęście. A już miała być operacja, kurde.
Tak?
Ale na szczęście udało się bez. Znaczy, wiadomo, jeszcze czasami jest jakiś tak niefortunnie się ustawi, że boli, ale to już w porównaniu do tego, co było na początku okresu przygotowawczego, to nic nie boli.
<laughs> Jak nowe.
Jak nowe. No.
Mamy dwóch bardzo dobrych bramkarzy, trzeciego młodego, perspektywicznego młodzieżowca. Także rywalizacja w każdym tygodniu jest na bardzo wysokim poziomie. I mamy zagwozdkę co weekend.
Ale jak Julo wszedł, to tak naprawdę stabilnie broni.
Jesteśmy zadowoleni z dwóch meczów, w których Julek broni. Miejmy nadzieję, że taką dyspozycję utrzyma i dziś.
How you feel now?
I feel good. Today we need to win. We are 100% focused to the game. So it will be win and 3 points for us.
Z jakiego rocznika przychodzisz?
06.
Okej, a kiedy dostałeś taki angaż do nas? Tutaj do pierwszej drużyny?
Nie wiem, od 2 miesięcy tutaj przychodzę na treningi czasami.
A ile ci treningi takie dają właśnie z pierwszą drużyną? Czym się one różnią między tym, co masz u siebie?
Dużą intensywnością na pewno. I ogólnie inni zawodnicy.
Panowie, ciężka praca, dyscyplina, to od nas zależy, jak ten mecz się potoczy. To od nas zależy, panowie, tylko w naszych głowach. Jedziemy. Kto wygra? Dawaj, dawaj!
Proszę, mamy do wyboru piłkę, boisko.
Boisko.
Jest piłka. Gospodarze, piłka czy strona?
Julek, Julek, Koper! Koper! Strona?
Zostajcie się, czyli zaczynacie. Powodzenia, powodzenia. Jeszcze do zdjęcia tu zapraszam.
Tam jest dużo miejsca za plecami napastników, tak Wili? Julo, wcinaj się, pierwsza strefa! Julek! Raku mocniej! Brawo!
I tak oto sędzia główny pan Michał Wąsowski.
Tak.